Siemaneczko, witam Was z przyczepy razem z teściem. Czemu z przyczepy? A już Wam wszystko tłumaczę. Dostaję bardzo dużo komentarzy odnośnie tego, czym wyklejaliśmy przyczepę, jakim klejem kleiliśmy, ile metrów, jaką farbą. I w tym filmie postaramy się rozwiać wszelakie Wasze wątpliwości, żebyście nie musieli już tego szukać. Jest taki magiczny zeszyt, w którym wszystko, wszystko od początku było zapisywane.
Magiczny zeszyt.
Został odnaleziony, bo wiecie jak to jest. Włoży się tam, gdzie niby ma nie zginąć, a on właśnie sobie zginął.
Tu leżał.
O, no, można sobie szukać.
Tam leżał.
E, tutaj są zanotowane wszystkie rzeczy. Będę Wam wrzucał przebitki zdjęć, e, żebyście mniej więcej jeszcze wiedzieli, jak to wszystko wyglądało. E, no i co? Postaram się odpowiedzieć na pytania. Tutaj mam... W którą stronę ten zeszyt?
Drugą. Od tej strony. To jest przyczepa jak.
No, jest dobrze, w tą stronę. O, tutaj mam zapisane pytania. Ja czegoś nie będę wiedział, to teściu będzie odpowiadał.
Jak będę umiał na to pytanie odpowiedzieć.
Jego przyczepa to niech odpowiada. Mam również tutaj rozpisany, o, mniej więcej to wygląda w ten sposób.
Pokaż im, jakie mniej więcej, jak to zapisywane.
E, I koszty od samego zakupu do praktycznie do samego końca jest prowizorycznie podliczony koszt całkowity remontu.
Koszty, wszystko.
E, oczywiście pomijając to, że było wszystko robione własnymi rękoma, nie robił tego ktoś, czyli nie ma robocizny, tak?
Nie mamy robocizny policzonej.
No dobrze, zacznijmy może od tego, bo dużo ludzi pisze, że wykleja się alufoksem. Według mnie nie powinno się wyklejać alufoksem, bo się robi puszka z tego. Później będzie wilgoć wszędzie. Tak? Jak to się jest? Jak się alufoksem wyklei?
Tak może być, bo to jest szczelne po prostu. No tutaj tak samo jest, no.
Ci, którzy oglądają remonty przyczepy i mm, są ludzie, którzy kleili alufoksem, dopiero kleili na to wykładzinę, to później wszystko rozbierają i zdejmują ten alufoks. Według nas alufoks no nie jest dobry. Nie jest dobry, lepiej samą wykładziną, a tym i tak się zimą nie jeździ i tak nie będziecie tym stać nad jeziorem przy minus dziesięciu, bo tu się nie da wysiedzieć po prostu. I czy ten alufoks będzie, czy nie będzie, to i tak nie wysiedzicie. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Yy, tak jak powiedziałem, jest sporo pytań i zacznijmy, tutaj sobie wypisałem niektóre pytania. Zacznijmy od tego, yy, czym była malowana zapiekanka? To jest jedno z wielu pytań odnośnie farby, odnośnie tego, czym była malowana. Pistoletem była malowana.
Sprężarką. Na powietrze.
Sprężarką i normalnie pistoletem było malowane. Yy, I teraz tak, była to farba, już Wam tutaj mówię.
O Jezu, a gdzie jest mój telefon? Podasz?
Yy, telefon tutaj jest.
Ja już zaraz tu pod...
Farba, farba, farba poliuretanowa.
Farba poliuretanowa. W tej chwili gdzieś tutaj będziecie mieli oczywiście e, zdjęcie, mniej więcej jak ona wyglądała w danym momencie od zakupu. Te, teściu tutaj ma zrzut ekranu zrobiony, ale ja po prostu to zdjęcie od niego wezmę i wkleję Wam tutaj, będziecie to w tej chwili um, widzieć.
Ja zaraz może tak, kurde, już, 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 bo jest farma, farba poli, poliuretanowa przyczep kempingowych biała, bardzo dobra.
Poliuretanowa do przyczep kempingowych.
Powiem wam, ona się sprawdza, bo mamy, syn ma drugą niewiadówkę i ona ma taki bardziej kolor ciemniejszy niż ten biały, taka, taki, no.
Żółta, żółta jest taka.
A wam powiem, i u niego jest ciepło, a u mnie ta farba zdaje, stając na, na słońcu coś, naprawdę odbija to świetnie tą farbę. To się, farba nazywa się Sigmadur. Sigmadur. To jest osiemdziesiąt procent puszki farby i chyba dwadzieścia procent utwardzacza do tego. To się później w tej puszce się wlewa, wymiesza się i to jest jakieś namalowanie około dwóch do trzech godzin, bo to później zastyga i już ta praktycznie farba jest, jakby się zostawiło na dwa trzy dni do wyrzucenia. Farby ile wyszło? Najpierw kupiliśmy dwa litry. Malowaliśmy raz ją w koło, bo nie było potrzeby na dwa razy. Raz w koło wyszło nam trzy litry farby.
Dwa razy była malowana. Przeschło i później malowałem jeszcze raz.
Aha, aha.
Dwa razy była malowana.
Dwa razy w koło było malowane.
Zresztą tam film, film jest z malowania przyczepy, jak ktoś chce, może sobie obejrzeć.
Tak, jakbyście mogli zobaczyć, to sobie tutaj piszcie, zobaczcie. Tego najbardziej się baliśmy, film. Yy, przeczytaj, bo nie widzę.
Malujemy przyczepę kempingową Niewiadów.
Przyczepę kempingową Niewiadów.
Taki film jest z takim tytułem.
Z takim tytułem i po prostu tam by spojrzeć i tam jest też objaśniane, co i jak robiliśmy. Widać zresztą to.
Pytanie e, numer dwa. Jaki klej do wykładziny?
Klej do wykładziny kupowaliśmy uniwersalny klej polimerowy.
Też będziecie mieli zdjęcie wrzucone.
Tak, ja tylko tak pokazuję mniej więcej, jak to jest. Kleju wyszło, wam powiem, kupowałem, bo to są pojemniki pięciolitrowe, ja litrówki kupowałem. Cena była różna, bo w jednym sklepie była inna, starsza cena była, później nowsza, około pięćdziesiąt złotych za litr.
Tutaj jest, według tego pięknego notesiku jest tutaj napisane trzysta złotych kosztował klej do tapicerki.
No, bo około, tutaj zaraz ściąga tutaj była, yy, farby były około pięciu sześciu litrów.
Tu jest farba. O jest, klej, klej polimerowy uniwersalny trzy litry, a farby pięć sześć litrów. Tak?
Nie, kleju pięć sześć litrów, a, a farby trzy litry.
No nie. Klej polimerowy uniwersalny trzy litry jest napisane. A tutaj jest farba poliuretanowa pięć sześć.
Pomyłka, pomyłka. Dobra. Nie, nie, powiem wam szczerze. I tu było klejone bezpośrednio do tego plastiku. Plastik był wyczyszczony, yy, po tej starej farbie, wyczyszczony. Yy, to robiliśmy szczotką drucianą, żadnie mechaniczne. Yy, miękką szczotką drucianą to nam ładnie nawet schodziło. I Przylepiana była, drugie pytanie, wykładzina remontowa.
Tak, jaka wykładzina, bo to też było.
Nie, nie jest to jakaś ta, co oferują niewiadówki tego. Tam to wiadomo, cena jest, możecie sobie zobaczyć na tego. Za tą wykładzinę kupiłem dziesięć metrów bieżących, to jest jakieś dwadzieścia pięć metrów. Zostało tego gdzieś tak około dwudziestu trzech metrów. Może wyszło, może nie. Dużo jest od, od tego, na szyby odchodzi, yy, na dach odchodzi, ale z dachu wiadomo się zrobiło yy, dwieście pięćdziesiąt złotych.
Tak. I koszt wykładziny to dwieście pięćdziesiąt złotych.
Tylko to są ceny sprzed dwóch, trzech lat.
Sprzed dwóch, trzech lat, tak.
Bo zakup przyczepki, bo też zakup przyczepki to z pięć sześć lat było, a wzięliśmy się trzy lata stała.
To do tego dojdziemy, do tego dojdziemy. Tak, nie było pomysłu na nią.
Nie było pomysłu.
E, ile metrów było już, tak? dziesięć metrów bieżących.
Było, dziesięć metrów bieżących zostało. Yy, tak jak obserwowałem tu ludzi, którzy to wyklejali, tam kolega, nie wiem jak on się nazywa, taki z brodą, na nim się wzorcowałem, pozdrawiam cię kolego, przyczepa.
Nie pamiętam.
O, to jest około dwudziestu trzech metrów.
E, tutaj mam kolejne pytanie również, ile farby? No to tutaj tak jak już, e, tak jak już było powiedziane, trzy litry farby, mm,
trzy litry farby, bo to nawet farba było. Najpierw kupiliśmy dwa litry, brakło.
dwa litry, a później był litr dokupiony, tak.
Tak.
O, to około e, tutaj dwieście, około trzysta złotych farba też kosztowała.
No, teraz ta farba widzę, że nawet chyba staniała o cztery złote, no wiadomo. Bo my kupowaliśmy chyba, się nie mylę, po dziewięćdziesiąt dziewięć za litr.
No nie wiem.
Bardzo fajna farba, bardzo fajnie się ją kładzie. I podejrzewam, że tak samo można pistoletem, można wałkiem. No ale my mieliśmy akurat pistolet. Chcieliśmy zobaczyć, jak to nam Marcin, yy, właśnie malarz, yy, malarz tynkarz akrobata Marcin.
Tynkarz akrobata. <laughs>
On to malował, ja tam nie wiem, bakistę chyba, to dostałem po łapach, tak się nie, tak za mocno, tu nie, tu zaciek. I to powiem wam, <laughs> oddałem pałeczkę jemu.
I tak nie wyszło to tak, jak powinno być, bo jeszcze powinno być na to położony według mnie bezbarwny.
No a
I wtedy nie wycierałaby się ta farba, bo na przykład jak się założy na nią plandekę i będzie wiatr i będzie ruszał plandeką, to w tym miejscu, gdzie ma styk, to ona się wyciera. Według mnie powinien być położony jeszcze bezbarwny, tak na przyszłość, jakby ktoś chciał robić.
no wiadomo, każde, czy, czy, czy się auto, czy przyczepę przykryje planeką, wiadomo, są jakieś straty, no niby, że to nie, ptoszki nie narobią, ale przetrze się i
Każdy się uczy na błędach. No i dobra, przejdźmy do tego, jakie były tego mniej więcej, bo to i to są ceny na, tak jak powiedziałem, ze trzy lata wstecz.
tak, bo my w tamtym roku zakończyli, teraz raz, dwa lat, dwa lata, no.
No co najmniej dwa lata, dwa lata wstecz, także nie sugerujcie się cenami, to były ceny na dwa lata wstecz. Zakup przyczepy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych.
Za złom.
Za jako, tak, to było kupione za sprzedany złom i to co, to co yy, łapa, yy, pod mostem, jak to się nazywa, Pla, plaża Salanż?
To też jest, też jest taki odcinek. To co na magnesie.
Takie tam, gdzie szyny wy, wy, wyciągaliśmy takie, tam największe nasze tego, tam pamiętam było ze dwie tony wyciągnięte tych, tych, tego i po prostu za to została y, przyczepa kupiona.
Tak, tam gdzie były szyny spod kolejowego. No, pod dwie tony może mogło być. Zakupiona przyczepa.
Przyczepę wypatrzyłem, jak jeżdżę śmieciarką, stała sobie w gospodarstwie, pan w niej sobie spał, raz spał, raz tego i takie to było. No, wyglądała, możecie w tamtych odcinkach zobaczyć, jak ona wyglądała.
Tak, jak ktoś chce, to po prostu play, w playlistę wejdźcie i tam macie wszystkie odcinki.
Chociaż pokażemy ją y, może.
E, dobra, lecimy dalej. Uszczelki osiemset złotych, wykładzina dwieście pięćdziesiąt, płyta O S B na podłogę sto czterdzieści pięć, e, szpachla z żywicą osiemdziesiąt złotych, farba około trzysta, lampy odblaski sto trzydzieści siedem, klej,
No, no lampy tylnie, y, odblaski w koło, no to
klej trzysta, e,
Lentex, Lentex na ziemię sto dziewięćdziesiąt, śrubki pięćdziesiąt napisałem, ale zróbcie sobie więcej, bo wiecie, raz kupiłem, zapisałem, drugi raz kupiłem, nie zapisałem, może no.
sto dziewięćdziesiąt złotych, śrubki pięćdziesiąt, o no, zawiasy sto sześćdziesiąt pięć, e, listewki osiemdziesiąt trzy, wkręty dwadzieścia osiem, jakieś okleiny sto cztery, materace tysiąc trzysta plus stówka paliwo.
Do tego, do, do tych bakistów tutaj. Do... O, najgorsze to jest właśnie te, te materace.
Ja wezmę ten mały.
O, to są takie materace. Bardzo fajne, mocne wykonanie, powiem wam. W tamtym roku byliśmy pięć razy na, na tego.
I nic się nie ugniotło, nic.
Nic się nie wygniotło. Nie wiem, czy będziecie widzieć, bo to była, już powiem, Kambo, y, Kambo Zdolni. Firma yy, z koła. Bardzo fajny pan. Domowa robotka. Ręcznie fajnie pan. Jak będziecie brać materace, pan wam doradziłby. Weźcie nie tak jak były oryginalne, tylko po centymetrze, po dwa większe, żeby one ciasno wchodziły. Bo zobaczcie, to jak się idzie, to się rozszerza.
No tak, to się rusza, nie?
I jak weźmiecie yy, rzadko, to wam się na, zrobi cztery centymetry przerwy na materacach.
Będzie latać.
I żona może wpaść między parę. I będzie kryzys na, na wczasach. <laughs>
E, no i dobra, i dochodzimy do sedna. Kwota e, remontu z zakupem przyczepy mniej więcej, bo to nie jest co do złotówki.
Tu z tego podliczenia naszego kartkowego.
Tak, wyszło, e, a tu jest jeszcze plus pięćset, tak?
To tak, y, to jest główna.
Czyli sie, główna siedem tysięcy czterysta dwadzieścia dziewięć złotych.
Główne to, to z kartki. Plus pięćset złotych pomyłki.
Tak, plus pięćset pomyłki, czyli około osiem tysięcy z zakupem, czyli sześć tysięcy złotych kosztował remont tej przyczepy.
Robię. To jest około osiem.
Oczywiście to było wszystko kupowane stopniowo. I tak to wszystko wygląda.
A, płyty, meble. Najgorsze, najdroższe to było zakup tych y, płyt meblowych. Tam był chyba tysiąc sto czterdzieści złotych. Tak, płyty te meblowe tysiąc sto czterdzieści złotych.
A, to nie było powiedziane, tak, tysiąc sto czterdzieści złotych.
Wykonanie moje, nie wiem, czy wam się to podoba, czy nie. Sklejeczka zero osiem. Kupowałem. Nie, to jest... Tak, zero osiem sklejeczka, wszystko wzmocnione, wszystko. Nic nie ubywałem, żeby ona mi tu nie latała.
I to wszystko oczywiście jest w odcinkach, jak chcecie, to wejdźcie sobie w playlistę, e, tu gdzieś może Wam lata, playlistę przyczepy i sobie obejrzyjcie.
Jak robiłem te płyty, no.
A to jest po prostu odcinek, e, w którym odpowiadamy na pytania i doszliśmy do sedna, także e, myślę, że rozwialiśmy wszelakie wątpliwości. Dzięki, że jesteście, bo tu się już robi zimno, jest cztery stopnie na dworze, dlatego dalej nie jestem na magnesie. Poza tym mam małą awarię pleców. E,
A ja łokieć tenisisty i tak się, tak nie kręcimy magnesów.
o, i o, na razie, na razie dlatego jest mniej odcinków, bo tak musi być. Pozdrawiamy Was serdecznie, widzimy się w kolejnych odcinkach i trzymajcie się ciepło.
Wyruszam znów nad rzekę, niebo błękitne, magnes w kieszeni, tajemnic prawdziwy detektyw. Szukam skarbów na dnie, w szumie wody, może historia, co ożywi te okolice przygody.
Tam na dnie skarby czekają, zatopione marzenia opowieści wzywają. Tam na dnie z magnesem w ręku, tam na dnie.